Najdziwniejsza sytuacja spotkała mnie w mgnieniu oka. Byłam w szpitalu, a chwilę później unosiłam się ponad swoim ciałem. Cześć, nazywam się Anna Kamińska i doświadczyłam bliskiej śmierci ósmego listopada dwa tysiące szesnastego roku, mając trzydzieści osiem lat. To było tak, jakbym nagle oddzieliła się od ciała i unosiła ku sufitowi. Potem usłyszałam ciągły dźwięk monitora kardiologicznego, ten pisk, który często pojawia się w filmach podczas scen śmierci. Jednak niezależnie od tego, jak niewiarygodnie to brzmi, nie czułam rozpaczy, strachu, smutku ani paniki. Po prostu stwierdziłam fakt, bez dramatyzmu czy przesadnych emocji, jakbym obserwowała to wszystko z góry. Mogłam wyraźnie widzieć moje ciało leżące na noszach i lekarzy krzątających się wokół, próbujących mnie reanimować. Wydawało się to tak odległe. Nie czułam żadnego połączenia z tą sytuacją, żadnego lęku, żadnej pilności, żadnych obaw, tylko spokojne obserwowanie. Wtedy olśniło mnie to jak grom z jasnego nieba. Nadal byłam sobą, mój umysł działał, myśli były nienaruszone, a nawet moja osobowość z jej sarkastycznym poczuciem humoru pozostała niezmieniona. Co ciekawe, nawet po mojej śmierci nic się nie zmieniło. Ale moment, jak to było możliwe? Nigdy naprawdę nie zastanawiałam się, co dzieje się po śmierci, bo po prostu nie miało to sensu z naukowego punktu widzenia. A jednak oto jestem, unosząc się nad szpitalnym sufitem, obserwując wszystko, co się dzieje, będąc wciąż sobą. Wtedy pojawiło się pytanie w mojej głowie, jeśli ja jestem tutaj, to co naprawdę dzieje się po naszej śmierci? Gdyby ktoś opowiedział mi tę historię wcześniej, zapewne bym się roześmiała i stwierdziła, że to wymysł. W końcu byłam naukowcem, osobą, która zawsze wierzyła w logikę, rozum i to, co da się udowodnić. Pracowałam przez lata przy rządowych projektach związanych z analizą danych i zawsze uważałam, że doświadczenia bliskiej śmierci to tylko iluzje wywołane umierającym mózgiem, halucynacje na skutek niedotlenienia. Już wcześniej zajmowałem się tym tematem, ale życie ma zaskakujący sposób podważania naszych pewności. Zanim wszystko się wydarzyło, moje życie osobiste było prawdziwym chaosem. Utknąłem w toksycznym małżeństwie, uwięziony w cyklu autodestrukcji, pijąc więcej alkoholu niż powinienem, ignorując alarmujące sygnały cierpienia mojego ciała. To, co zaczęło się jako lekkie krwawienie, przerodziło się w coś niekontrolowanego. Moje ciało zdawało się wysyłać sygnał alarmowy, ale ja wolałem zasłaniać oczy.
Tego dnia pamiętam, jak żartowałem z rodziną, mówiąc, że myślałem, że umrę z powodu tego krwawienia, ale w głębi duszy nie zdawałem sobie sprawy z powagi sytuacji. Wtedy wszystko stało się mroczne. Kolejny obraz, który pojawił się w mojej głowie, to szpital, gdzie lekarze powiedzieli mi, że zemdlałem z powodu utraty krwi. Problem był znacznie poważniejszy, niż mogłem przypuszczać. Odkryłem, że miałem dużą ciążę pozamaciczną, która pękła wewnątrz mnie, a moje ciało zaczynało się rozpadać. Straciłem prawie połowę krwi, nawet o tym nie wiedząc. Wtedy ogarnął mnie najgorszy lęk, przytłaczająca bezradność, całkowita panika. Coś we mnie krzyczało, że katastrofa jest nieunikniona. Całe moje ciało zdawało się być na krawędzi wybuchu. Każda komórka drżała, jakby chciała mi dać znać, że coś jest nie tak. W tamtej chwili zmagałem się z tym nie do zniesienia uczuciem, a potem nagle wszystko zniknęło. Nie było już bólu ani paniki. Gdy zrozumiałem, że nie jestem już w sobie, że opuściłem swoje ciało, wszystko potoczyło się bardzo szybko. W jednej sekundzie przeżywałem najgorsze uczucie w życiu, jakbym miał eksplodować. Następnej chwili wszystko zniknęło. Ból, nadzieja i panika po prostu wyparowały. Zanim zdałem sobie sprawę, co się dzieje, nie byłem już w swoim ciele. Najlepszym sposobem, by to opisać, było uczucie bycia balonem, który unosi się w pomieszczeniu. Poczułem się, jakbym wzlatywał, unosząc się aż do sufitu. Wtedy zrozumiałem, że nie jestem już w swoim ciele. Z góry widziałam swoje własne ciało leżące na noszach lekarze. Biegli wokół mnie, próbując mnie reanimować. Dźwięk monitora serca wskazywał, że nie żyję, a mimo to nie czułam nic, ani lęku, ani strachu, ani pragnienia powrotu. Obserwowałam tę scenę i myślałam, że to dziwne, ale najbardziej zaskoczyło mnie uświadomienie sobie, że nadal jestem sobą. Mój umysł był nienaruszony, myśli pozostały takie same jak wcześniej, z moim poczuciem humoru w komplecie. Patrzyłam na ten zamęt i z moim charakterystycznym sarkazmem pomyślałam, że to cholernie żenujące. Wtedy uderzyła mnie myśl jak cios pięścią. To nie powinno się dziać. Do tej pory byłam przekonana, że śmierć to koniec, że nie ma duszy, nie ma unoszącej się świadomości, nie ma życia po śmierci, a tu nagle jestem ja, udowadniając sobie, że wszystko, co myślałam o rzeczywistości, może być całkowicie błędne. Jeśli wciąż jestem świadoma, co teraz się stanie? Dokąd zmierzam? Gdy unosiłam się tam, obserwowałam lekarzy, którzy starali się mnie przywrócić do życia. W pewnym momencie usłyszałam jednego z nich, który wypowiedział słowa, które mnie głęboko zaniepokoiły. Powiedział, że moja historia medyczna wskazuje na problemy z używkami w przeszłości i zasugerował, że byłam jedynie kolejną narkomanką, co naprawdę mnie zaskoczyło.
Tak, miałam historię problemów z lekami, ale minęły lata, odkąd to się skończyło. Mimo to w tamtej chwili nie poczułam żalu. Po prostu słuchałam, jakby to była neutralna informacja. Emocje pojawiły się później, gdy wróciłam do siebie. Wtedy wszystko wydawało się obojętne, niemal jakbym stała się obserwatorką bez uczuć. Aż nagle w mojej głowie pojawił się niepokój. Moje dzieci, umierałam. Kto się nimi zajmie? Co im będzie? W momencie, gdy ta myśl przeleciała przez moją głowę, zostałam przeniesiona gdzie indziej, a raczej do innego wymiaru rzeczywistości. W ułamku sekundy nie byłam już w szpitalu, lecz znalazłam się przy mojej starszej córce, która była w Fresno, trzysta czterdzieści kilometrów dalej, siedząc w klasie i pisząc egzamin. Wszystko było niezwykle wyraźne. Zegar na ścianie pokazywał dokładny czas, a ja mogłam dostrzec każdy szczegół wokół siebie. Wyglądała dobrze, a zanim zdążyłam się nad tym zastanowić, znów zostałam przeniesiona w inne miejsce. Tym razem zobaczyłam moją młodszą córkę Lucję, siedzącą w poczekalni szpitalnej. Miała zaledwie dwa lata i bawiła się klockami Lego, wyglądając na zdrową. Wtedy coś niepokojącego mnie uderzyło. Patrząc na prawo, widziałam szpital i swoją rodzinę, ale gdy spojrzałam w lewo, już nie byłam w szpitalu. Znalazłam się w zupełnie innym miejscu, które w żaden sposób nie przypominało ziemi. Od momentu, gdy skierowałam wzrok w lewo, wszystko się zmieniło. Szpital zniknął, a nagle znalazłam się w całkowicie innym otoczeniu. To nie był ani tunel, ani niebo, ani ciemna pustka, lecz dziwne miejsce, które jednocześnie wydawało się naturalne. Miejsce miało delikatny, złocisto-biały kolor, bez widocznych ścian czy sufitu. Znałam granice tej przestrzeni, wiedziałam, że znajduję się w pewnego rodzaju pomieszczeniu, a najdziwniejsze było to, że nie byłam sama. Nie widziałam nikogo wokół siebie, ale czułam obecność innych bytów, choć były niewidoczne. W tym momencie jedna z najbardziej niezwykłych wizji uderzyła mnie. Nie miałam już ciała, byłam jedynie świadomością. Nie miałam rąk, oczu, ani ust, a mimo to mogłam widzieć i odbierać wszystko, co mnie otaczało. Najbardziej imponujące było to, że uświadomiłam sobie, że moja wizja nie była już taka sama jak wcześniej. Teraz mogłam zobaczyć wszystko naraz. Jeśli chciałam spojrzeć za siebie, nie musiałam obracać głowy. Wystarczyło o tym pomyśleć. Moje postrzeganie było kompletnie całościowe, jakbym miała widok trzysta sześćdziesiąt gradów i to mnie nie przerażało, po prostu było faktem.
W tym momencie zdarzyło się coś jeszcze dziwniejszego. Nagle zobaczyłam postać pojawiającą się przede mną, a ku mojemu zaskoczeniu była to ja sama. Tak to dokładnie ja stojąca przede mną, ale nie było to dokładne odbicie. Była to moja lekko inna wersja, jakby moja bliźniaczka z niewielkimi różnicami. Twarz była praktycznie ta sama, ale coś zmieniało się w rysach, włosach i spojrzeniu. Zanim zdążyłam zapytać, co się dzieje, ta wersja mnie samej przekazała mi wiadomość, ale nie za pomocą artykułowanych słów. Komunikacja była natychmiastowa, jak myśl przesłana bezpośrednio do mojej głowy. Wiadomość była krótka, negatywna. Nie, nie. Bezpośredni, empatyczny i obiektywny sposób, by powiedzieć nie. To było wszystko, ale od razu zrozumiałam, że oznacza to, iż nie mogę zostać. To nie był mój czas. Musiałam wrócić. A w następnej chwili zostałam wessana z powrotem. Uczucie powrotu do ciała było brutalne. Wychodzenie dawało natychmiastową ulgę. Powrót był dokładnym przeciwieństwem. Czułam, jakby cała moja esencja była wciągana przez ciemny wir skupiony w jednym punkcie. Zostałam wessana do swojego ciała przez pępek, a uczucie było nie do zniesienia, jakbym była zmuszona do wejścia w zbyt ciasną przestrzeń. W tej chwili wizualizowałam tunel, który wielu opisuje, ale dla mnie nie przypominał fizycznego tunelu, lecz strumień energii, rodzaj skompresowanego przejścia. Moja świadomość była skupiona na jednym punkcie, podczas gdy byłam popychana ku życiu, a potem przyszła najgorsza część – uczucie duszenia. To było tak, jakbym była uwięziona pod wodą, na skraju utonięcia, nie mogąc oddychać. Na chwilę miałam wrażenie, że znów umieram, ale nagle, jak ktoś, kto w końcu wynurza się na powierzchnię, moje ciało zareagowało. Złapałam oddech, otworzyłam oczy i wzięłam głęboki oddech. Przerażenie na twarzach lekarzy to coś, czego nigdy nie zapomnę. Kiedy się obudziłam, panował chaos. Lekarze nie spodziewali się zobaczyć mnie z powrotem. W rzeczywistości już przerwali procedury, a w tym momencie wypełniali dokumenty. Najwyraźniej zaakceptowali moją śmierć. To, co wydarzyło się potem, było jeszcze bardziej dziwne. Kiedy odzyskałam głos, zaczęłam zadawać pytania. Mówiłeś o mnie, wskazałam na jednego z lekarzy i powtórzyłam dokładnie zdanie, które wypowiedział na temat mojej historii z lekami. Jego wyraz twarzy zamarł, spojrzał na swoich kolegów z całkowitym niedowierzaniem. Jak to usłyszałaś? Zapytał zrenia i w tym momencie zrozumiałam, że nie powinnam była niczego słyszeć.
Moje serce się zatrzymało, moje parametry życiowe były zerowe, ale wszystko słyszałam. Od zawsze chciałam, żeby ktoś mi powiedział, że to, co przeżywam, to tylko wyobraźnia, że to wszystko jest iluzją, że mój umysł mnie po prostu oszukuje. Ale nie, potwierdzono każdy szczegół. Wtedy zrozumiałam, że naprawdę umarłam. To była drastyczna zmiana, ale miała więcej sensu niż cokolwiek innego w moim życiu. To był dopiero początek serii transformacji, które miały jeszcze nadejść. Ledwo zostałam nauczycielką, a coś we mnie wciąż było zaniepokojone. Było tak, jakby to doświadczenie bliskiej śmierci obudziło we mnie nowe pragnienie. Pragnienie głębszego zrozumienia życia, świadomości i rzeczywistości, które wykraczają poza to, co możemy zobaczyć. Powrót do dawnego życia i udawanie, że nic się nie stało, nie wchodził w grę. Podjęłam więc niespodziewaną decyzję. Wróciłam na uniwersytet. Najpierw skończyłam studia licencjackie, które porzuciłam lata temu. Potem podjęłam studia magisterskie, a na koniec rozpoczęłam doktorat z psychologii i świadomości w dziedzinie zupełnie innej niż ta tradycyjna nauka, w której wcześniej pracowałam. W tym momencie moja percepcja świata zmieniła się zasadniczo. Wcześniej widziałam wszystko wyłącznie przez pryzmat nauki, wierząc tylko w to, co można było przetestować, udowodnić i powtórzyć. Teraz jednak zrozumiałam, że istnieje coś znacznie większego, coś, czego tradycyjna nauka jeszcze nie wyjaśniła w pełni. Potem pojawiło się kolejne niezwykłe doświadczenie. Po moim bliskim spotkaniu ze śmiercią zauważyłam, że moja intuicja się wzmocniła. Działy się drobne rzeczy, jak na przykład to, że wiedziałam, co ktoś zaraz powie, zanim wypowie słowa, albo wyczuwałam, kiedy miało zdarzyć się coś ważnego. Na początku postanowiłam ignorować te przejawy. Wciąż byłam sceptyczna, a mój racjonalny umysł nie chciał zaakceptować tych zjawisk. Jednak z czasem zrozumiałam, że ta intuicja zawsze we mnie była. Po prostu przez całe życie ignorowałam jej głos. Teraz po wszystkim, czego doświadczyłam, nie mogłam już jej zaprzeczyć. Wtedy właśnie zaczęłam pomagać innym. To był radykalny przewrót w moim życiu, ale miał dla mnie większe znaczenie niż cokolwiek, czego wcześniej doświadczyłam. Jednak to był dopiero początek serii zmian, które miały nadejść. Po zostaniu nauczycielką wciąż czułam niepokój. To było tak, jakby to doświadczenie bliskiej śmierci obudziło we mnie niezaspokojoną potrzebę poznawania głębiej życia, świadomości i tego, co naprawdę istnieje poza naszym postrzeganiem. Nie mogłam po prostu wrócić do dawnego życia i udawać, że nic się nie wydarzyło. Podjęłam więc zaskakującą decyzję, wróciłam na uniwersytet. Najpierw ukończyłam studia licencjackie, które porzuciłam lata wcześniej.
Potem postanowiłam pójść dalej, kontynuując studia magisterskie, a ostatecznie znalazłam się na studiach doktoranckich, badając psychologię i świadomość, dziedziny zupełnie inne niż tradycyjna nauka, z którą wcześniej miałam do czynienia. W tym momencie moja perspektywa na świat radykalnie się zmieniła. Wcześniej postrzegałam wszystko przez sztywne okulary nauki, wierząc tylko temu, co można sprawdzić, udowodnić i powtórzyć. Teraz jednak uświadomiłam sobie, że istnieje coś znacznie szerszego, coś, czego konwencjonalna nauka jeszcze nie potrafi w pełni wyjaśnić. Później wydarzyły się kolejne dziwne rzeczy. Po doświadczeniu bliskiej śmierci zaczęłam odczuwać, że moja intuicja się wzmocniła. Pojawiały się drobne rzeczy, jak przewidywanie, co ktoś powie, zanim wypowie słowo, czy poczucie, że ważne wydarzenie jest tuż za rogiem. Początkowo próbowałam ignorować te uczucia, bo wciąż byłam sceptyczna, a mój racjonalny umysł odrzucał takie odczucia. Jednak stopniowo zrozumiałam, że ta zdolność zawsze była we mnie obecna, tylko przez lata ją tłumiłam. Teraz, po tym wszystkim, nie mogłam już temu zaprzeczać. Wtedy zaczęłam pomagać innym. Zaczęłam dogłębnie zgłębiać ludzką psychikę, traumy i blokady emocjonalne. Stałam się przewodnikiem dla tych, którzy czuli się zagubieni, pomagając im pokonać bóle, które wydawały się nieuleczalne. Moja przeszłość, którą kiedyś uważałam za ciężar, nabrała teraz jasnego sensu. Przygotowała mnie na ten moment. Zrozumiałam w końcu, to było moje powołanie. Śmierć nie była moim końcem, w rzeczywistości stała się początkiem wszystkiego. Gdybym nie umarła tamtego dnia, prawdopodobnie wciąż tkwiłabym w tym samym destrukcyjnym cyklu, bez celu i kierunku. Ale teraz dokładnie wiedziałam, dlaczego tu jestem. Moim zadaniem jest pomagać zmieniać świat na lepsze. Jeśli to jest lekcja, jaką wyniosłam z tego doświadczenia, to taka, że życie sięga znacznie dalej, niż możemy sobie wyobrazić. Spędzamy tyle czasu martwiąc się o problemy, lęki i niepewność, że zapominamy o tym, co naprawdę się liczy. Gdy umarłam, zrozumiałam, że nic z tego nie ma tak wielkiej wagi, jak myślałam. To, co zostaje na końcu, to nie błędy, porażki czy cierpienie, ale to, czego się nauczyliśmy i jak decydujemy się żyć. Największa przemiana mojego życia nastąpiła, gdy pojęłam, że każda przeszkoda ma swój cel. Czasem trudności, z jakimi się mierzymy, są po prostu okazją, by odkryć siebie na nowo, porzucić drogę, która już nam nie służy i wyruszyć w tę, która naprawdę ma znaczenie. Musiałam umrzeć, by to wszystko pojąć, ale nie jest to konieczne.
Twoje życie ma sens, nawet jeśli teraz trudno go dostrzec. Nie jesteś tu przypadkowo. Każde doświadczenie, każda chwila, każde wyzwanie to element większej układanki. Wszystko może się zmienić w momencie, gdy zdecydujesz się spojrzeć na życie inaczej. Jeśli ta historia w jakikolwiek sposób cię poruszyła, jeśli zmusiła cię do zastanowienia się nad własną drogą, zapraszam do subskrypcji kanału. Tu dzielimy się prawdziwymi opowieściami, które mogą zmienić twoją perspektywę na życie i to, co jest po drugiej stronie. Więc jeśli wierzysz, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu, jeśli czujesz, że czeka cię coś większego, nie przegap kolejnych historii. Zapisz się teraz, włącz powiadomienia i zacznij odkrywać nową perspektywę na życie. Dziękuję, że jesteś z nami. Do zobaczenia w następnym wideo.